Zanim zaczniemy, mam do Was małą prośbę. Bardzo staram się osiągnąć cel tysiąca subskrybentów. To liczba, która ma dla mnie ogromne znaczenie. Proszę, naciśnijcie przycisk subskrypcji. To tylko jedno kliknięcie, ale stanowi dla mnie ogromną motywację do tworzenia kolejnych filmów. Bardzo Wam dziękuję. Wcześniej omawialiśmy dobre, dziwne i przerażające sposoby, w jakie starożytny Egipt zmienił świat, jaki znamy. A dzisiaj ujawnimy absolutnie obrzydliwe i odrażające sekrety ich cywilizacji. Witajcie w Nutty History. Dzisiaj odkrywamy brudne sekrety starożytnego Egiptu. Pasterz tylnej części ciała to jest Henry Rich. Był on pierwszym hrabią Holland i bliskim przyjacielem króla Karola pierwszego, który był królem Anglii, Szkocji i Irlandii. Był on człowiekiem numer dwa dla Karola pierwszego, zarówno dosłownie, jak i w przenośni. Ich przyjaźń zawiązała się, gdy Henry otrzymał najbardziej pożądaną pracę w czasach średniowiecznych – koniuszego stolca. Zasadniczo człowiek ten był odpowiedzialny za królewską kupę. Koniuszy stolca to była praca polegająca na dbaniu o higienę tyłu króla, co oznacza, że byli oni odpowiedzialni za wykonywanie obowiązków podcierania władcy. Jednak takie zajęcia nie były dokładnie średniowiecznym wynalazkiem, a ta odpowiedzialność sięga tysięcy lat wstecz do, zgadliście, starożytnego Egiptu. W średniowieczu przypominało to pracę woźnego, ale z pensją lorda. Jednak w starożytnym Egipcie praca ta wymagała wykwalifikowanego proktologa zwanego Irie. Faraonowie nie byli tylko królami, byli uważani za bogów i dlatego wymagali intensywnej opieki. Irie był specjalistą medycznym, któremu nadano wspaniały tytuł pasterza królewskiego odbytu. Tak, dobrze słyszeliście, powiedziałem odbytu, nie dobrobytu. Nadworny proktolog był Niru Pechut, co oznaczało strażnika królewskiej odbytnicy, a jego praca była znacznie bardziej wyrafinowana niż średniowieczny odpowiednik koniuszego stolca. Niru Pechut musiał podawać faraonowi lewatywy. Według Herodota i Diodora Sycylijskiego, którzy byli greckimi historykami, starożytni Egipcjanie bardzo dbali o higienę tylnych części ciała, a lewatywy były całkiem normalne i często stosowane, nawet wśród zwykłych ludzi. Raz jeszcze, ponieważ faraonowie byli uważani w Egipcie za istoty boskie, praca Niru Pechut była bardzo szanowana i pożądana, gdyż dotykali oni faraonów w najbardziej intymny możliwy sposób. Można by powiedzieć, że codziennie dokonywali boskich interwencji. Znanym pasterzem odbytu był lekarz o imieniu Iry, który żył około dwa tysiące dwieście lat przed naszą erą.
Ich tytuły medyczne odkryto na recyklingowanych drzwiach, które znaleziono w szybie grobowym w Gizie. Zgodnie z inskrypcjami specjalizowali się w różnych dziedzinach. Byli lekarzami brzucha, lekarzami oczu, a także obrońcami odbytu. Tylna część ciała była uważana za ważną w starożytnych egipskich wierzeniach medycznych, ponieważ uznawano ją za źródło wekadu, zepsutej substancji, którą trzeba było usunąć, aby wyleczyć chorobę. Lewatywa miała również znaczenie w religii egipskiej. Mit głosi, że Bóg Tot sam sobie zrobił lewatywę. To interesujące, ponieważ Tot jest przedstawiany z głową ibisa, a ten czczony ptak może być obserwowany, jak używa swojego zakrzywionego dzioba do mycia własnego tyłka wodą. Pamiętacie nasz ostatni film o brudnych sekretach egipskich faraonów? Mówiliśmy o tym, jak egipscy władcy kłamali na temat swojej wagi i wyglądu na rycinach oraz poprzez posągi. Cóż, ich świadomość ciała wykraczała poza to. Chcieli dużo jeść, ale chcieli też wyglądać jak influencerzy z Instagrama. Czy to brzmi jak ktoś, kogo znacie? Więc, aby pozbyć się nadwagi, bez wkładania w to żadnego faktycznego wysiłku, egipska arystokracja brała środki przeczyszczające co najmniej trzy razy w miesiącu, aby osiągnąć smukłą, umięśnioną sylwetkę, która była standardem piękna nawet wtedy. Środek przeczyszczający był robiony z oleju rycynowego i sprawiał, że spędzali większość dnia w toalecie. A jeśli to was jeszcze nie przeraziło, pamiętajcie, że były to czasy na długo przed wynalezieniem hydrauliki, a Egipcjanie wciąż mieli swoje toalety wewnątrz domów. Jestem pewien, że potrzebowalibyście maski gazowej, aby wejść do takiego domu. Środki przeczyszczające stały się tak popularnym rozwiązaniem medycznym, że Egipcjanie zaczęli je łykać jak aspirynę. Kaszel? Weź środek przeczyszczający. Czujesz głód? Weź środek przeczyszczający. Biegunka? Nie uwierzycie, ale od razu środek przeczyszczający. Najwyraźniej Egipcjanie potraktowali powiedzenie lepiej na zewnątrz niż w środku bardzo dosłownie, a idea polegała na wypchnięciu choroby z ich ciał bez względu na to, ile siły trzeba by użyć, aby przebrnąć przez cały ten bałagan jak najszybciej. Chciałbym, żebyśmy mogli podać wam dane na temat tego, ile osób zmarło przez ten idiotyzm.
Dziwne początki testów ciążowych. Mówiliśmy już wcześniej o tym, jak Egipcjanie odkryli podstawy testów ciążowych, których używamy do dziś. Możecie sprawdzić nasz film o tym, jak wyglądała ciąża w starożytnym Egipcie, aby uzyskać więcej informacji, ale droga do tego odkrycia była dość wyboista. Egipcjanie rzeczywiście mieli cały system medyczny poświęcony ciąży i porodom, z kobietami pracującymi jako lekarki ramię w ramię ze swoimi męskimi odpowiednikami, ale mieli też wierzenia medyczne, które nie miały żadnego sensu. Wiecie, dla niektórych kolor niebieski przynosi radosne nowiny, a dla innych jego brak jest westchnieniem ulgi. Starożytne Egipcjanki nie różniły się tak bardzo trzy i pół tysiąca lat temu. Zamiast małych pasków, które są wygodnie kieszonkowe, co samo w sobie jest żartem z nowoczesnej odzieży damskiej, musiały nosić dwa woreczki nasion. Woreczek nasion jęczmienia, a drugi woreczek składał się z nasion pszenicy. Starożytni Egipcjanie wierzyli, że jeśli ziarno w którymkolwiek z worków wykiełkuje po nasikaniu do nich, będzie to znak ciąży od bogów. Może to brzmieć jak bezpodstawny starożytny rytuał religijny, ale w rzeczywistości stała za tym nauka, której używamy do dziś w nowoczesnych paskach ciążowych. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku Narodowy Instytut Zdrowia przeprowadził badanie i odkrył, że metoda starożytnych Egipcjan była całkiem skuteczna i działała w siedemdziesięciu procentach przypadków. Całkiem nieźle, jak na starożytną cywilizację. Dzięki Margaret Crane nowoczesne domowe testy ciążowe stały się dostępne w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku po tym badaniu. Opierają się one na białkach, które mogą wykryć hormon zwany ludzką gonadotropiną kosmówkową lub H C G. Te białka podnoszą również poziom estrogenu w układzie moczowym kobiety, a na podstawie dowodów spekuluje się, że estrogen bardzo pomaga promować wzrost nasion, więc wszystko się zgadza. Jednak tutaj sprawy zaczynały robić się dziwne w starożytnym Egipcie. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego były dwa worki różnych ziaren, cóż, podwójny test nie był wykonywany tylko po to, by upewnić się, że mają rację. Starożytni Egipcjanie mieli więcej pomysłów. Wierzyli, że to nie był tylko przypadek, że jedno z nasion rosło szybciej od drugiego. Starożytni Egipcjanie byli pewni, że jeśli jęczmień wykiełkuje pierwszy, oznacza to, że ciężarna kobieta będzie miała chłopca. Jeśli pszenica wygra wyścig, oznaczałoby to, że matka spodziewa się dziewczynki. Teraz pytanie brzmi, czy była jakaś nauka stojąca za tego rodzaju imprezą ujawniającą płeć?
Badania mówią, że nie ma korelacji między płcią dziecka a wpływem estrogenu na jęczmień, pszenicę czy w rzeczywistości jakiekolwiek inne zielone nasiona. Więc starożytni Egipcjanie mylili się co do tego. Ale mimo że cała ta sprawa wiąże się z sikaniem, nie jest to dokładnie brudny interes. Ale poczekajcie, dopiero się rozkręcamy. Test pszenicy i jęczmienia był tylko jedną z metod, których starożytni Egipcjanie używali w swojej długiej historii trwającej prawie pięć tysięcy lat. Inny test ciążowy umieszczał rzekomo ciężarną kobietę na papce, składającej się z piwa i daktyli, a ciąża była w jakiś sposób określana na podstawie tego, jak bardzo wymiotowała. Jeśli byliście tam, aby przekazać jej dobre wieści, nie mogliście zrobić A W po zobaczeniu tego. Kilka dekad temu był czas, kiedy testy ciążowe były dostępne tylko w laboratoriach. Starożytne Egipcjanki również polegały na swoich lekarzach, aby testowali je pod kątem ciąży. W dawniejszych czasach wielu z tych lekarzy ufało podejściu manualnemu. Nacierali pewnym rodzajem oleju całe nagie ciało pacjentki w nocy i prosili ją, by leżała do rana. Następnie dokonywali inspekcji i jeśli uznali ją za świeżą i dojrzałą, uznawali ją albo za ciężarną, albo gotową do urodzenia dziecka. Wyobraźcie sobie lekarza używającego tych przerażających metod i słów dzisiaj. Nie tylko straciliby pacjenta, ale może też zagroziliby swojej licencji. Inną stosowaną metodą było włożenie ząbka czosnku lub cebuli do genitaliów kobiety i poproszenie jej, by z tym spała. Rano sprawdzali jej oddech i jeśli czuli czosnek lub cebulę w jej oddechu, uznawali jej jajowody za czyste i gotowe na dziecko. Tak, egipscy lekarze wierzyli, że wszystkie otwory ciała kobiety są połączone, a usta kobiety mają bezpośrednie połączenie z jej genitaliami. Jeśli nie mogli wyczuć szalotki w jej porannym oddechu, uznawali ją za bezpłodną, tak po prostu. Z drugiej strony, mimo obsesji na punkcie cyklu życia i śmierci, starożytni Egipcjanie mieli bardzo małe zrozumienie ludzkiego układu rozrodczego. Innym złym przykładem tego braku był fakt, że zakładali, iż mężczyźni mają te dni w miesiącu tak samo jak kobiety. Było całkiem powszechne, że egipscy mężczyźni mieli krew w swoich odchodach, ale było to również zbywane jako cykl menstruacyjny. Prawda była taka, że schistosomatoza szalała w starożytnym Egipcie i była tak powszechna, że starożytni Egipcjanie uważali krew w moczu za dobrą rzecz. W starożytnym Egipcie wzorowym ojcem rodziny był ten, którego ciało było gospodarzem niezdrowej liczby pasożytniczych robaków.
Problem nękania nie da się ukryć, że starożytny Egipt był cywilizacją wyprzedzającą swoje czasy w wielu rzeczach, które robili i w jaki sposób je robili. Kobiety cieszyły się równym statusem akademickim, ekonomicznym i politycznym, co mężczyźni. Niestety, społecznie wciąż były uważane za gorsze od mężczyzn. Kobieta mogła żyć niezależnie, wykonywać każdą pracę, którą mógł wykonywać mężczyzna, zawierać małżeństwa, kupować i sprzedawać ziemię, wnosić pozwy sądowe lub brać rozwód i zostawiać majątek komukolwiek chciała. Jednak społecznie nadal nie były chronione przed byciem wyśmiewanymi. Jak każda inna propaganda społeczna i religijna, starożytna egipska mądrość i teksty literackie również uzasadniały niższość kobiet, proponowały na nie ograniczenia, a także obgadywały kobiety o liberalnej naturze. Nie tylko to, ale zaczepianie, gwizdanie, a nawet obnażanie się były powszechnymi wykroczeniami i rzadko karano za nie. Herodot wspomina w swoich zapiskach, że podczas świętych festiwali religijnych powszechne było, iż mężczyźni obnażali swoje przyrodzenie przed kobietami na brzegach rzeki Nil, płynąc łodziami. Towarzyszyły temu drwiny, zaczepki i dokuczanie. Nawet w przypadkach przemocy i nękania kobiet powszechne było obwinianie ofiar, zwłaszcza w czasach dynastii ptolemejskiej. Ale najbardziej intrygującą sprawą, która odróżnia starożytny Egipt od problemów współczesnego świata kobiet, były eliksiry miłosne. Egipcjanie kochali magię i oczywiście próbowali jej często używać do zemsty, uzdrawiania lub uwodzenia kobiet, które nie były nimi nawet w najmniejszym stopniu zainteresowane. Warzyli oddzielne mikstury, by zdobyć kobiety swoich marzeń, zmusić kobietę do podporządkowania się zachciankom mężczyzny, sprawić, by kobieta czerpała przyjemność z łoża z kimś, kto jej się nie podobał, a były nawet mikstury niszczące małżeństwa innych z zazdrości. Oczywiście ich skuteczność można uznać za wysoce wątpliwą. Przepisy na te mikstury były tak szalone, jak ich cele. Jeden obejmował połączenie łupieżu mężczyzny, który zmarł, z jęczmieniem, pestkami jabłek, krwią kleszcza, który ugryzł czarnego psa, krwią osoby zamawiającej miksturę i jej nasieniem. Ta mikstura miała być potajemnie dodana do napoju ukochanej osoby klienta, aby zmusić ją do poddania się jego życzeniom. Poważnie, jeśli ktoś mógłby sprawić, że ktoś dobrowolnie wypije miksturę tak ohydną, to ta osoba już jest zakochana i nie potrzeba do tego żadnego takiego bałaganu. Program dręczenia świadków.
Mówi się, że donosiciele kończą z ranami i zostało to ustalone bardzo wcześnie w historii ludzkości w Egipcie, ale to wcale nie jest to, o czym myślicie. W rzeczywistości zarówno donoszenie, jak i te rany były obowiązkowe z mocy prawa. Po tym, jak spisek mający na celu zgładzenie Ramzesa trzeciego powiódł się, strażnicy nie tylko wyłapali spiskowców, ale także wszystkich ludzi, którzy pracowali w pałacu faraona i na dworze. Sąd orzekł, że wszyscy oni mieli mnóstwo okazji, by podsłuchać spisek i ostrzec strażników. Ponieważ tego nie zrobili, a skutkowało to śmiercią faraona, zadekretowano odcięcie im uszu, bez względu na to, czy byli świadomi spisku, czy nie. Taki precedens, choć niesprawiedliwy, wystraszył ludzi wystarczająco, by donosili na wszelkie przestępcze przygotowania, na jakie natknęli się w swoim otoczeniu. Starożytni egipscy strażnicy wcale nie bawili się w dobrego i złego glinę. To był zły glina przez cały czas. Byli bardzo bezpośredni w dręczeniu i ranieniu ludzi podczas przesłuchań, niezależnie od tego, czy byli to potencjalni podejrzani, czy potencjalni świadkowie. Powszechne było rozpoczynanie przesłuchania od przywiązania badanego do pala i bicia go w ręce i stopy, dopóki nie poczuli się usatysfakcjonowani odpowiedziami. Nawet przyjaciele i krewni podejrzanego podlegali tak surowej karze. Oczywiście przy takim traktowaniu było całkiem możliwe, że ludzie mogli fałszywie przyznawać się do winy, by po prostu powstrzymać męki i o dziwo, starożytni egipscy strażnicy przyznawali, że tak jest. Dlatego dokładnie badali sprawy i miejsca zbrodni, aby upewnić się, że oskarżona zostanie właściwa osoba. Dla świadków męka nie była tylko fizyczna, ale i psychiczna. Wtedy nie składano przysiąg przed złożeniem zeznań. Zamiast tego sądy starożytnego Egiptu prosiły świadka o szczegółowe opisanie, w jaki sposób chciałby zostać ukarany. Kary były już wybrane przez sąd, ale sprawiało to, że świadek uświadamiał sobie, jaki będzie koszt jego kłamstwa i zniechęcało go to poprzez zaszczepienie strachu przed tym. Przemysł mumifikacyjny. Jeśli mieszkasz we współczesnych Stanach Zjednoczonych, umieranie nie jest tanie. Pogrzeb w U S A kosztuje obecnie ponad piętnaście tysięcy dolarów i może być ogromnym obciążeniem dla oszczędności rodziny o średnich dochodach. Nawet kremacja kosztuje około siedem tysięcy pięćset dolarów. Wyobraźcie więc sobie naród, który był tak obsesyjny na punkcie życia pozagrobowego, że spędzali całe życie przygotowując się do niego, a następnie mieli skomplikowany rytuał pogrzebowy, by zachować swoje ciało na setki lat.
Ile kosztował ten pogrzeb? Cóż, na pewno nie był łatwo przystępny cenowo. W pismach greckiego podróżnika wspomniano, że w pierwszym wieku przed naszą erą koszt mumifikacji wynosił jeden talent srebra. To trzydzieści kilogramów srebra za najlepsze możliwe leczenie mumifikacyjne. To było obrzydliwie drogie. Uważa się jednak, że sprawy te bardzo się zmieniły za czasów dynastii ptolemejskiej i ta cena mogła być zawyżona. Koszt materiałów do mumifikacji dzisiaj, w tym lnu, węglanu sodu, znanego powszechnie jako sól natron, żywicy i kadzidła, wyniósłby około trzech tysięcy sześciuset dolarów. Ale nie dodaliśmy jeszcze kosztów robocizny, która była najbardziej skomplikowanym elementem procesu. Można śmiało założyć, że zmumifikowanie dzisiaj kosztowałoby około siedemdziesięciu tysięcy dolarów. W rzeczywistości obecnie różne firmy faktycznie mumifikują ciała ludzi, a także zwierząt domowych. Mumifikacja zwierzęcia może kosztować od siedmiu tysięcy do ponad stu tysięcy dolarów. Oczywiście tak kosztowna operacja nie była wykonalna dla każdego. Dlatego ludzie z niższych klas uciekali się do niepełnej mumifikacji. Rezygnowali z sarkofagu, a nawet trumny i zostawiali część lub wszystkie organy nienaruszone podczas dehydratacji ciała. Ci, którzy byli biedni jak mysz kościelna, musieli niestety uciekać się do po prostu owinięcia zmarłego w płótno i zakopania go w pustynnym piasku na kilka tygodni, aby wysuszyć go naturalnie. W przeciwieństwie do bogaczy, którzy spoczywaliby przez wieczność w grobowcu pomalowanym inskrypcjami z Księgi Umarłych, tekstów piramid i tekstów sarkofagów, biedni byli chowani w bezimiennych grobach na cmentarzu. Przeklęta mumia króla Tuta. Klątwa króla Tutanchamona może być uważana za najpopularniejsze oszustwo związane ze starożytnymi Egipcjanami. Kiedy Howard Carter znalazł nietknięty grobowiec młodego faraona, znalazł nieprzeklęte skarby i bogactwo, jakich nigdy wcześniej nie widział archeolog. Sam Carter żył przez dekady po tej kontrowersji. Jednak była jedna rzecz, która była żywa w grobowcu króla Tuta. Powiedzmy po prostu, że kiedy król Tut został pochowany, jego czarny słup był w górze. Nikt nie wie dokładnie dlaczego, ale Tut był jedynym egipskim władcą, który został znaleziony, zmumifikowany z rozbitym namiotem. Najbardziej dziwacznym aspektem tajemnicy otaczającej to, dlaczego jego wieża wskazywała północ podczas pochówku, jest to, że niektórzy historycy uważają, iż to nawet nie należało do króla Tuta. Niektórzy ludzie myślą, że jego balsamiści zamienili jego prawdziwą rzecz na taką od bardziej imponującego dawcy.
Zmiana płci. Ustalona płeć może być rzeczą zakorzenioną w historii, ale zdecydowanie nie była to rzecz, która powstała w Egipcie. Aby dać wam szerszy kontekst, Egipcjanie byli całkiem wyluzowani w kwestii płynności płci i wierzyli, że płeć nie jest częścią życia pozagrobowego. Egipska mitologia jest pełna momentów, w których wielu bogów zmienia swoje płcie i wierzyli, że ludzie zmieniali płeć po śmierci. Ponieważ kobiety były uważane za społecznie gorsze od mężczyzn, sądzono, że kobiety, które miały spełnione życie, przekształcały się w mężczyzn w zaświatach. Ich wysoce aktywni bogowie mieli również więcej cech poza dwiema konwencjonalnymi płciami. Na przykład nie było rzadkością, że egipskie boginie były czasami przedstawiane z brodą, a królowa Hatszepsut również próbowała prezentować się ze sztuczną brodą, aby zostać faraonem. Myślicie, że pominęliśmy coś dziwacznego lub obrzydliwego o Egipcie w tym filmie? Powiedzcie nam w komentarzach i jak zawsze dzięki za oglądanie Nutty History. Nie zapomnijcie polubić, udostępnić i nacisnąć subskrybuj, aby oglądać więcej zwariowanych filmów takich jak ten. Dziękuję wam, że zostaliście ze mną do samego końca tego filmu. Naprawdę doceniam każdą chwilę, którą tu ze mną spędziliście. Obecnie jesteśmy na drodze do zdobycia naszych pierwszych tysiąca subskrybentów. Jeśli historie, które opowiadam, poruszyły wasze serca choć trochę, proszę wesprzyjcie mnie, klikając przycisk subskrypcji już teraz. Każda wasza subskrypcja to dla mnie ogromna dawka motywacji, by pisać dalej i tworzyć dla was jeszcze więcej wartościowych opowieści. Do widzenia i do zobaczenia w kolejnym filmie.